Hej, hej, witajcie moi kochani, to kolejny odcinek z Clash of Clans. Będzie jeszcze pewnie jeden odcinek z Brawl Stars, ponieważ no była aktualizacja i niedługo będzie Halloween w Brawl Stars. A potem planuję, oczywiście zaznaczam, że planuję, a nie, że na pewno, zrobić Minecrafta, odcinek z Minecrafta. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra. Pozbierałem sobie już tutaj surowce w międzyczasie. Dobra, to zobaczmy. Straciliśmy rangę, więc biorąc pod uwagę, że mamy armię, to w międzyczasie zlecimy sobie to i w międzyczasie zaatakujemy sobie kogoś, żeby zdobyć rangę. Dobra, myślę, że to jest dosyć łakomy kąsek dla mnie, bo ma dużo punktów i no dosyć trochę też surowców. Tylko musimy przemyśleć, jak go zaatakować. Mamy mortary, aż 4 niestety, ale jego działa, z tego co widzę, nie są najlepszej jakości. Muszę przemyśleć ten atak, szczerze mówiąc. Dobra, i zrobimy sobie tak. I zrobimy sobie o tak. Rzućmy sobie. A, ja myślałem, że mortar złapie go, bo przecież jest dosyć blisko, ale może ten mortar jest jakiś upośledzony, ale nas to nie interesuje, nas interesuje wynik. Czekajcie, czy on ma na obronie smoka? Czy mi się wydaje? A nie, dobra, miał. Ale już nie ma. Bo został rozwalony. Rzućmy sobie, bo czemu w sumie nie? Skoro możemy, to czemu by tego nie użyć? A powinniśmy to na spokojnie wygrać. Tak jak podejrzewałem, nie był to trudny przeciwnik, a korzyści mamy dosyć duże. Bo nie dość, że mamy dużo punktów, to jeszcze zgarniamy trochę zasobów. Dobra. No to już wygraliśmy. Nie ma opcji, żebyśmy to przegrali, chyba że gra się zawiesi albo mnie wyrzuci, bo takie rzeczy też się zdarzają. Bo wiadomo, jak już wygrywamy, to wszystko się może stać, żeby tylko nie wygrać. Dobra, oni powinni to rozwalić bardzo szybko. No i jeszcze tutaj tych trzech wizardów, ale no, jeden strzał wystarczył. Dobra, mam 26 i mnóstwo zasobów. Jeszcze dostaliśmy nagrodę. O, i jeszcze do tego wbiliśmy poziom. Weźmy sobie Power Potion.
A, no dobra, a za ile? Za 3 dni się kończy. No to musimy zużyć to. I zyskaliśmy rangę Gold. Jak mówiłem, nie za dużą uwagę przywiązuję do rangi, ale dzisiaj postaram się trochę ją przygrindować. A my tymczasem wytrenujmy sobie ponownie nasze te. I może wiecie co? Rzucimy sobie tego potiona. Trup, bla bla bla, hero regeneration, dobra. I rzucimy sobie to, żeby przez godzinę szybciej atakować, to przy okazji sobie zrobimy parę ataków, żeby nie było nudno. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mamy Air Sweeper i Wall. Wall możemy ulepszyć, bo w sumie czemu nie? A jest coś tu jeszcze do ulepszania? Archer, ale... O, Mortara można ulepszyć. To racja. Mimo że on za bardzo dużo nie robi u mnie. I gigantyczną bombę. Też sobie ulepszymy. I został nam jeden bulidier. Mamy coś nowego w sklepie. O, i widzicie, warto było czekać. Wcześniej było 500 gemów i jeden bulidier. A teraz mamy jeden bulidier i 1000 gemów za tą samą cenę. I mamy jakąś ofertę za 33 zł na Halloween. No dostajemy skórkę do naszego miasteczka i po 2,5 miliona wszystkiego. Dobra. Jak to będzie wyglądać? No dosyć ładnie, ale szczerze mówiąc to nie jest coś, co jest mi niezbędne do życia, że tak powiem. Dobra, weźmy sobie tak, tak, tak. I zaatakujmy w tym czasie tu. Myślę, że jeden atak wystarczy, żeby sobie podładować. Znaczy podładować, co ja gadam. Żeby po prostu sobie zrobić armię w naszej bazie. I zobaczmy, co my tu mamy. Mamy to. Wiecie co? W moim mniemaniu ja bym sobie zrobił tutaj o tak. A nie, bo on ma dwie T. Ale czy to nas interesuje? Nie, to nas nie interesuje, bo my chcemy zrobić tak i chcemy zrobić o tak. Dobra, to robimy tak, robimy tak i robimy tak. Bo ja najpierw chcę rozwalić te... Ojej, co tu się stało, to ja nawet nie komentuję.
O nie, o Jezu, o Jezu, co to był za atak? O mój Boże. To był chyba najgorszy atak w historii. Nie, ja wychodzę, bo to jest... To nawet nie było... O Jezu. Plan był dobry, wykonanie takie jak zawsze, czyli słabe. Zobaczmy jeszcze tą oszałamiającą moją porażkę. No to już jest koniec. Nie ma opcji, żebyśmy to wygrali. No już przebił, nie. To może lepiej, jakbym tego nie wrzucał na YouTube'a, bo to było żenada. Żenada, wstyd. I w ogóle może najlepiej... Nie, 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 to nie poruszajmy tego tematu może. Bo to aż mi się smutno zrobiło po tym ataku. No ale dobra. Gościu atakuje. Nie wie, że zrobiłem atak, który lekko mówiąc jest do kitu. I to naprawdę lekko mówiąc. Możemy to ulepszyć? Nie. Tak, wiem, że przegrałem i nie chciałem tego widzieć, że przegrałem, bo domyślałem się tego już od początku. Dobra. Weźmy sobie naszych archerów, nasze archerki. I zobaczmy, mortar jest na bardzo słabym poziomie, co pozwala nam sądzić, że wygramy łatwo. Ale musimy uważać tu oczywiście na parę takich konkretnych rzeczy. A mówiąc konkretnych, mam na myśli właśnie na mortara i na niektóre tutaj zabawki, które czyhają tylko na nas, żeby nas rozwalić, ale myślę, że raczej to nie powinno być problemem, ponieważ mortar skupił się na tym, na czym powinien się skupić. A nasze archery skupiły się na tym, na czym nie powinny się skupić. Powinny skupić się na... O właśnie. No ale już powinniśmy w miarę wygrać. Bo już rozwalamy i Town Hall. I zaraz rozwalimy tą ostatnią wieżę archerów. A przynajmniej powinniśmy ją rozwalić. No i gitara. Rozwaliliśmy. Mamy 100% i nic nie powinno spowodować, że przegramy. No i gitara. Zagramy sobie jeszcze raz i wrócimy do naszej wioski, bo pewnie już nasze wojsko jest gotowe. Tutaj znowu niestety mamy mortara bardzo mocno ulepszonego, bo ktoś zdaje sobie sprawę, że mortar jest dosyć dobry. Co by tutaj zrobić? Pomyśl. Moglibyśmy zaatakować sobie z boku, ale w sumie dlaczego nie? Zrobimy tak i zrobimy tak.
O, bo ja kliknąłem oczywiście. No nie, no miało przecież gdzieś indziej strzelać, no miało się skupić na tym. Co to ma być? No, no co to ma być? To ja się tu staram, przerzucam to wszystko, żeby to ładnie było, a oni tak mi się odwdzięczają. Co? No Jezus Maria, nie, ja to nie komentuję tego. Ja się tu tak staram, przerzucam te archery jak tylko można, a mortar zamiast się sfokusować na moim gigamechu, to... Dobra, nieważne. Zobaczymy, czy jemu się uda. Myślę, że 75% to dobry wynik. No, już wygrał, bo ma dwie gwiazdki. A my tylko jedną. No bo oczywiście, dobra. Wiecie co, nie lubię tej drugiej wioski, nigdy jej nie lubiłem. Odkąd to weszło, to jakoś nie za bardzo za tym przepadałem. Mamy już nasze wojsko, no to gitara, idziemy farmić. Dobra. 30, a przeciwnik, szczerze mówiąc, nie jest taki trudny. No to dzisiaj widzę, mamy jakiś taki ciekawy dzień, bo dostajemy takich łatwych przeciwników za dosyć duże punkty. Tylko jakby go tutaj podejść? Jedyne, co mnie przeraża, to to działo żółte. Znaczy, Jezu, żółte, złote, przepraszam. Dobra, zrobimy sobie atak. Tak i tak. Dobra. O, nie mogę się zdecydować, którym przejściem iść. No, typowe. Ej, no ja myślałem, że... Ja to rzuciłem, bo myślałem, że oni potrzebują leczenia, ale tu widzę, że... Dobra. Ja powinniśmy to wygrać, no dajcie. O, myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, ale wyszło bardzo dobrze. Wyszło nawet lepiej niż dobrze. Zgarniemy sobie przy okazji 30 punktów i podbijemy trochę naszą rangę, która jest dosyć fatalna, rzecz ujmując. No dobra. Dobra, łatwe 30 punktów i łatwa mała ilość zasobów, ale nie o zasoby nam chodzi, lecz o rangę. Bo ile potrzebujemy, żeby awansować? Jeszcze co najmniej 40 punktów. 40, 50, coś takiego.
Dobra, to zaatakujmy sobie. A nie, to jest jeden. Musimy poczekać przecież na Quick Traina. Ile? No około 5 minut, bo przecież mamy to przyspieszenie, że tam 4 razy szybciej. To może w międzyczasie zrobimy znowu atak z tego konta. I zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy znowu Mortara, który jest przekozacki. Ale tym razem postaram się... No, oczywiście Mortar dalej ma nas w dupie. Bo czemu miałby się sfokusować tam, gdzie powinien? No oczywiście. Dlatego się powstrzymałem od wystawiania wszystkich naraz, bo domyślałem się, że Mortar jak zwykle sfokusuje się na archerach, a nie tam, gdzie ja chcę. No ale dobra, ważne, że parę archerów przeszło tutaj i rozwali tego Mortara. Dobra, już powinniśmy to wygrać, bo mamy dużo archerów, chyba że zaskoczy nas jakaś super bomba, w sensie wiecie, że no właśnie taka bomba. Wiecie co, ja to już się podczas tych ataków nie odzywam, bo co powiem, to się okazuje, że miałem rację. Ale nie jest najgorzej, bo puściliśmy tą drugą grupę jeszcze archerów, dzięki czemu nie straciliśmy wszystkich. Ale ta Tesla nas rozwala i to jest dosyć niepokojące. Ale teraz już nic nas nie rozwali. Stracimy tylko pewnie mecha przez to uderzenie. Choć nawet, no jestem pod wrażeniem, szczerze mówiąc. Jestem pod wrażeniem. Dobra, archery sobie już poradzą tutaj. Nie ma co się spinać. Dosyć dobra bitwa. Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze mi pójdzie. Dobra, dawaj. No i wygraliśmy. Ile go... Jak on mógł mieć? A to co, on od razu wyszedł? Aha, dobra, no bez komentarza. Mnie bardziej cieszy zwycięstwo niż to, że on mnie prawie nie zaatakował, bo nie wiem, jakim cudem on 0% miał. Chyba że miał... Nie no, nie wiem, nie mam pojęcia. Przydałoby się zniszczyć ten... Dobra. A żeby nie było właśnie najgorzej, to my sobie puścimy parę tych archerów. A jak puścimy sobie jedną grupkę, to wiecie, jak to się skończy. Zresztą widzieliście. Dlatego na razie puśćmy sobie kilka tych grupek i niech one tam się biją i załatwiają sprawy między sobą.
O, dobra, udało im się już, bo już się bałem, szczerze mówiąc, czy... Ale jak tak szybko? Jakim cudem? No, dobra, nie, ja już się nie odzywam w tej grze, bo to... Ja już nic nie mówię. No i przegraliśmy. Kto by się spodziewał, no. <laughs> Ile zostało tam do końca tego treningu, bo nie wiem, czy jeszcze dziś zrobię to, czy nie. Nie no, z 4 razy krócej, 4 podzielić na 12, to 3 minuty teoretycznie powinno. Co można zrobić w 3 minuty? W 3 minuty nic nie można zrobić. Więc, nie wiem, przyspieszmy sobie to. Przyspieszmy sobie, co tu można ulepszyć. Zróbmy sobie mortara, sobie ulepszmy. I będzie gitara. I może zbierzmy sobie gemy. A, możemy ulepszyć. Dobra, to, a co nam to da? Da nam to o 2 gemy więcej ogólnie. Dobra. A czekajcie, to jest na godzinę czy dziennie? Chyba dziennie, nie? Bo już zapomniałem. Production rate. A, tak, dziennie. Dobra, gitara. Dobra. A, wspólne gemy mamy, dobra. Bo tak, musiałem jeszcze się upewnić. A co mamy w tym shopie? Rune of Gold. A, wypełnić do końca ten zbiornik golda. Ale w sumie to nie jest dużo, bo ja mam pojemność na 8000 golda. Znaczy 8 milionów golda to nie jest dużo. 8 milionów golda to nie jest duża liczba. Powiedzmy sobie szczerze. Dobra, musimy jeszcze poczekać chwilę, bo ostatnie pekki nam się robią. Może w międzyczasie zobaczymy sobie... A, zapomniałem, że to jest guzik od tego. Ale chwilę, tu 2 minuty, tak? A tutaj 5. A, bo pewnie po czasie skrócony czas się pokazuje, tak? Tak, skrócony czas. No to 2 minuty teraz. W międzyczasie sobie to usuńmy. Pousuwajmy sobie po kolei trochę. Może coś nam wypadnie. Choć wątpię. Ale dobra, może coś... O, 4 gemy nam wypadły, ciekawe. No dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Mało mi zostało, zrobimy sobie ostatni atak. Dobra, mamy drzewko. O, 5 gemów, kurde, jacy my bogaci będziemy.
Zobaczmy sobie. Dobra, kolejny gem. Tym razem jeden. Dobra, ile jeszcze zostało tego budowania armii? Bo ja już bym chciał zaatakować. A nie mogę, bo dalej się budują. Dobra, zobaczmy. Armii. A, 12 sekund. No to akurat jak to się rozwali, to weźmiemy. Dobra, gitara, to atakujemy. No dawaj, dawaj, szukaj oponenta. 23. Nie, to tak trochę mało punktów. Ja bym wolał jakieś 25 co najmniej. Najlepiej 30, ale 25 też może być. O, no i trafiliśmy na przeciwnika, który jest dla nas za mocny. Znaczy inaczej, myślę, że ryzykując może byśmy wygrali, ale mam obawy, że jednak nie. 18, no takich przeciwników to my nie będziemy atakować. Bo to się mija w ogóle z celem, tak samo tutaj. O, 26, no widzicie, szukałem i znalazłem. Dobra. Czy mi się wydaje, czy to jest trochę techaraż, bo zobaczcie. Tu ma taką wieżę do kitu, a tu ma takie. Te mury też w niektórych miejscach ma takie do kitu, więc wydaje mi się, że to jest chyba jakiś taki lekki trochę techaraż, ale ja się nie znam, więc się nie wypowiem. No, archery oczywiście padły, prawie wszystkie. Czy tam... A nie, to wizardy były, dobra. A nie, wizardy też żyją, to nie wiem. Nie wiem, co tam padło. Bo widziałem, że dużo śmierci było. Także... Ojej, ten rage też tak rzucony. Ajajaj. Mizernie. No i... A, zapomniałem, że przecież pekki najpierw obierają za cel wszystko dookoła, no tak. Może je zboostujmy, żeby szybciej to rozwaliły. Zapomniałem o tej żelaznej zasadzie. Przecież pekki to muszą najpierw rozwalić wszystko dookoła, a dopiero potem wejść do środka. Tak, i mówię to z sarkazmem. Myślę, że każdy domyśla się dlaczego. No dobra, dawaj. No i rozwalamy to, dawaj. Dawaj, dawaj. A, no to jest full, kurde. To jest właśnie największa beka, że jeszcze przed chwilą to chciały przejść przez mur, ale potem się skapnęły, że jednak nie, że jednak można pójść bokiem. To jest właśnie magia RNG.
Dobra, co nam to... A, została nam obrona przeciwlotnicza i chyba to wszystko. A, no i gitara, no to sobie zaatakowaliśmy, mamy 100% i 26 punktów, to da bardzo dobrze. I znowu dostaliśmy bonus? A, następny za 24 godziny. Dobra, jeszcze z jeden atak i byśmy awansowali. Tak? Dobrze myślę? A nie, bo 1600, a my mamy dopiero 1500, to nie, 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 nie. Ale sezon w sumie chyba niedawno się zaczął, bo jeszcze 30 dni do końca. Także będziemy mieć okazję, żeby przygrindować. No to to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.